Za sugestię dzisiejszego odcinka dziękuję użytkownikowi Szyty jeden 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 zero. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować Reverse Uboota. Zapraszam. Gdy zobaczyłem tą sugestię, pomyślałem sobie, cóż za inteligentna sugestia, ale musiałem się zastanowić, jak to zrobić tak, żeby przeżyć. Pan Szyty chciałby, żeby wyzerować tego Reverse Uboota. Mnie jeszcze nie popierdoliło, więc tylko się go napiję. Ale pokażę, jak zrobić. Jakby Państwo chcieli wyzerować, proszę bardzo, nie na moją odpowiedzialność. Zbuduję to w takiej szklance. E, cóż, do tego koktajlu wybrałem taki iście królewski duet alkoholi. No i nie będę kłamał, kiedy podszedłem do lady w sklepie i wyciągnąłem na nią te dwa trunki, od razu przyszła ochrona i rozwinęła przede mną czerwony dywan, gdyż jest to wybitne połączenie. Zaczynam od wody. Dużo tego pomoc. Oto nalewak. No i nalewam. Ach. Teraz przy użyciu otwieracza, który cały czas tutaj był, otwieram piwo i nalewam jego kieliszek. O! Mm. Tak, nalany kieliszek wrzucam do mojej wody. No i oto jest Reverse Uboot. Skosztujmy. Doskonały. Wow. Tak. No jest to jeden z koktajli wszechczasów. Czy jest dobry? Mm, wręcz przeciwnie. Jest obrzydliwy. No ale myślę, że z braku laku to i takim można wypić, skosztować. Uff. A nie ma tak, żubróweczka.
Cóż, może nie jest to najlepszy koktajl na świecie, ale na pewno jest bardzo efektywny. Myślę, że jeden taki wystarczy, aby się delikatnie wstawić. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Ja powiem tak. Żubrowa sama w sobie jest niedobra, ale te okruszki tutaj, lekkie harnasia wrzucone, sprawiają, że jeszcze obrzydliwsze jest niż mogło być, a to jest wyczyn.